Cześć, siema mistrzowie, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku. Tytuł tego filmu jakby świadczy tutaj o tym, że to będzie nieco inny film. Ogólnie chyba tego typu filmu jeszcze u mnie na kanale nie było. Czy będę przekonującym recenzentem, to się oczywiście okaże. Przyszła do mnie w tygodniu taka paczka, część z Was już się pewnie domyśla, co tak naprawdę w niej jest. Sygnowana jest takim logiem. Tym się nie sugerujcie, tutaj był list przewozowy, ja go oczywiście wyciąłem z wiadomych względów. No i nie pozostaje mi nic innego, jak otworzyć to i pokazać Wam, jaka jest zawartość tej przesyłki. Tak wygląda zawartość tej paczki, która nagle dużo się zmniejszyła. Ogólnie przez to, że było to wszystko dobrze zabezpieczone do wysyłki. Po co zostawiłem tą folię? Otóż zanim przejdziemy do rozpakowania tego, widzicie, nawet dbałość o szczegóły. Widać nawet po prostu folia bąbelkowa również została, jakby to powiedzieć, zaplombowana. Ja to przeciąłem. Samo pudełko też jest oczywiście zaplombowane, jeszcze go nie otwierałem. Dobra, tą folię bąbelkową już ująłem, żeby to nie przeszkadzała. Zawartością tego pudełka oczywiście jest nowy cylinder do WSK 125 wyprodukowany przez Aliena. No i co ja mogę Wam tutaj na dzień dobry powiedzieć? Jest to produkt całkowicie nowy, odmienny od tych, które możecie spotkać na rynku. Samej firmy nie trzeba Wam tak naprawdę chyba przedstawiać, bo wydaje mi się, że każdy zna, słyszał lub stosował wcześniej tłoki, które od lat już tak naprawdę chyba od 8, jeśli dobrze pamiętam, Krzysiek wykonuje po prostu do czwórek, do trójek i te tłoki są naprawdę ekstra jakości, wykonane ze stopów AK20, dodatkowo anodowane. Coś, o czym na pewno warto wspomnieć, to to, że te lata temu do tyłu, kiedy pojawiły się pierwsze serie tłoków alienowskich, to tak naprawdę one wyznaczyły dopiero jakość, jaką inni producenci zaczęli podążać i swoje po prostu produkty wzorować na tłokach Aliena, zarówno jeśli chodzi o dobór materiału, czyli AK20 i anodowanie, bo takie tłoki też innych producentów się pojawiły. No to, co wcześniej było robione, no to była po prostu Sodomia i Gomoria, nie licząc gorzycy jakichś gdzieś tam znalezionych na półkach. No i patrząc też jakby z perspektywy dnia dzisiejszego, ten rynek tłoków do WSK naprawdę jest szeroki. Mamy od jakichś tam naprawdę tanich tłoków po paręnaście złotych poprzez jakąś tam średnią półkę, no i wiadomo, idąc do jakiejś tam najwyższej jakości produktów anodowanych z AK20 i dopieszczonych. Ale jeśli tutaj chodzi o rynek tłoków, no to wiadomo, że potrzebne też są cylindry, które oczywiście możemy szlifować, możemy gdzieś tam naprawiać, możemy tulejować, ale no one też uszkadzają się, też się kończą. Dlatego też naprzeciw temu wszystkiemu wychodzi ten oto produkt, który otwieram i za chwilkę Wam pokazuję. Otwieramy. Nie zaglądałem do niego jeszcze.
Zamknę to jeszcze na sekundkę, bo mi się tutaj aparat rozjeżdża. Samo opakowanie świadczy już o tym, że jest to produkt dopracowany, dopieszczony i robi naprawdę dobre wrażenie. No, przychodzi do Was taka paczka i no i co sobie myślicie? Macie tutaj rzuty góra, dół cylindra, jak on tam wygląda. Macie też fajną tutaj tabelę, opisy, co pasuje tutaj, do czego dopasuje, co jest tutaj w zawartości. Tak to wygląda z zewnątrz. No i robi po prostu ekstra wrażenie już na samo dzień dobry, kiedy tą paczkę otworzycie. Kiedy tą paczkę otworzycie, oczywiście na dzień dobry tutaj też jest instrukcja użytkownika. Zajrzymy sobie zaraz do niej oczywiście. Mamy wszystko, co tutaj jest potrzebne nam do kontaktu. Tutaj dalej mamy oczywiście piankę, która zabezpiecza ten cylinder na czas transportu. Ściągamy to, wycięta, dobrze dopasowana, dlatego też ten cylinder nie lata tutaj po tym kartonie, nie fruwa. A na to wiadomo, że dosyć istotne, bo różnie z tymi przesyłkami kurierskimi tak naprawdę bywa. No i mamy pierwsze spojrzenie na ten produkt. Żeby nie było, ja do tego nie zaglądałem, zerwałem tą plombę i tego, no nie zaglądałem do niego wcześniej. Dobra, wyjmiemy go. Pudełkiem się nacieszyliśmy. Zostawimy sobie to tu. Na spodzie oczywiście też jest wrzucona pianka, tak więc no można spać spokojnie, myślę, jeśli chodzi o jakieś kwestie transportowe. Weźmy sobie tutaj to na bok. Tak to wszystko wygląda już po wyjęciu. Musiałem się oburącz tutaj posłużyć. Wybaczcie, że tego nie nagrałem. Jeśli chodzi tutaj o kwestie czysto pomiarowe tego cylindra, bardzo fajną recenzję zrobił kolega Franku z forum WSK i link do tej jego recenzji jest w opisie tego filmu. Zna się na pomiarach na pewno bardziej niż ja, więc myślę, że nie ma sensu tego tutaj robić drugi raz. Różnica między tym zestawem, który jest u mnie, a był recenzowany wcześniej, to jest tłok. Tłok został określony już w samej instrukcji jako drugiej generacji i tutaj faktycznie na dzień dobry rzucają się już dwie rzeczy. Pierwsza, najbardziej widoczna różnica to to, że tłok jest anodowany przed obróbką rowków i przed obróbką piast tłoka. Widać tutaj prześwituje. Też tak samo tutaj na denku widać taki jasny ślad, że w tym miejscu tej powłoki akurat nie ma. Kolejna gołym okiem widoczna zmiana to oczywiście rodzaj zabezpieczeń użytych tutaj w tym tłoku. Wcześniej Alien stosował zawsze zabezpieczenia typu Seger, które były stosowane w tłokach gorzyckich. Tak, tłoki gorzyckie oryginalnie miały stosowane Segery w przypadku WSK 125. No i tutaj jak widać najnowsze tłoki mają już zabezpieczenia druciane typu C. Sporo widziałem gdzieś tam informacji, komentarzy, u mnie pod filmami nawet się zdarzały, że Segery się nie nadają i trzeba zakładać zabezpieczenia tego typu.
No, jeśli tłok jest przystosowany pod zabezpieczenie typu Seger, to przekrój tego rowka ma kształt, że tak powiem, kwadratowy, a nie półokrągły. Tak więc zabezpieczenie tego typu założone do tłoka pod tłok, który jest zaprojektowany pod Seger, nie będzie działało prawidłowo, więc nie stosujemy tego zamiennie. Poza tym należy pamiętać, że nie bez powodu producent dołączył Wam takie zabezpieczenia, jakie są przy tłoku i ich zmiana, obstawiam, że w razie jakiegoś akcji, jakiegoś awarii będzie skutkowała no jakby nieuznaniem gwarancji, no i to też nie ma co się dziwić. Oglądam tak sobie tutaj ten tłok i powiem Wam, że bardzo on mi się podoba. No i tak czym dłużej się temu tutaj przyglądam, no jest to wykonane lepiej. Nie ma tutaj nie wiadomo jakich nadlewek w środku, wiszących tam farflunów. Wszystko jest naprawdę ładnie, schludnie zrobione. Samo tutaj też ładne, nie jakieś na 3 mm ślady. Zastanawiamy też tutaj to. Wygląda to na totalnie inną formę odlewniczą. Nie żebym siał herezję, ale wygląda mi to, że jest to tłok wykonany przez już innego producenta niż te wcześniejsze. Jeszcze jak zobaczymy jak sworzeń. O Jezu, teraz jedną ręką trafię. No, sworzeń elegancko chodzi. Paluszkiem, że tak powiem. Fajnie. Fajna sprawa. Pierścienie. Pierścienie te, które dobrze znamy. Co ciekawe, z prostokątnymi tutaj zamkami. Wygląda to ok. Te kołki są też troszeczkę inne. Są okrągłe. Ciekawe. Fajne. Naprawdę tłoczek jest ekstra. Ciekawe, czy to takie już moje gdybanie, czy na przykład zastosowanie tutaj pierścienia górnego z pokryciem chromu nie byłoby też no, ciekawym tutaj dobrym rozwiązaniem. No i teraz przejdziemy do cylindra, który jest tutaj wiadomo lwią częścią tego zestawu. No i co w nim takiego wyjątkowego? No przecież cylindrów na Allegro do WS-ki jest full, możecie sobie kupić po 150 zł z tłokiem, z uszczelkami, łożyskami, starterem, kaskiem i rękawicami jeszcze w cenie. Otóż to, że ten cylinder, o którym właśnie mówię na Allegro, wygląda tak. To jest akurat cylinder aluminiowy, ale odlew cylindra żeliwnego jest identyczny. Zwróćcie sobie uwagę na jego ożebrowanie. Ono odpowiada cylindrowi aluminiowemu, który gdzieś tam znacie z końca produkcji WS-ek i ma raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 żeber.
Ten jest akurat aluminiowy i nie jest produktem ZMD, tylko jest produktem współczesnym. Wybaczcie, że on taki jest, jaki jest, ale to w ostatniej chwili gdzieś go tam znalazłem, nawet nie wiedziałem, że go mam. Gdzieś tam dostałem do jakichś gratów. No i o nim jakby <laughs> można powiedzieć tyle, że jest kopią cylindra aluminiowego z końca produkcji, a cylinder żeliwny do WS-ki oryginalny wygląda tak. Ten niestety jest już też po przejściach, ale też gdzieś był tam najbardziej osiągalny i jego ożebrowanie wygląda w ten sposób. Czyli ma raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 żeber. 9 żeber, które dodatkowo są tutaj dzielone. No ten niestety ma tutaj narożniki wyłamane. Taki już niestety jest. Jest to oryginalny cylinder, gdzieś tam stosowany w WSK-ach od praktycznie początku produkcji tych już jednoramówek, no i wiadomo końca dwuramówek do samego końca przed przejściem na cylindry aluminiowe. No i można powiedzieć, że jest to cylinder, który jest najbardziej poszukiwanym cylindrem, bo jest po prostu najlepiej wykonany. Tego dziada już odłożę, bo jest nam niepotrzebny, ale porównamy sobie go teraz z tym oryginalnym cylindrem. Przestawimy go w ten sposób. Kwestia wizualna, czyli to, co widzicie na zewnątrz, czyli ożebrowanie, ilość żeber, zarówno ich kształt, nacięcia, które tutaj widzicie, są odwzorowane zgodnie z tym cylindrem oryginalnym. To jest cylinder oryginalny, WSK-owy. Można powiedzieć, że to jest to, co najczęściej jest poszukiwane. Cylindry aluminiowe raczej są te z końca produkcji przez ludzi omijane. Żeliwniak jest najbardziej powszechnym, najbardziej, że tak powiem, chcianym. No i oczywiście taki, który ma wszystkie żebra, a to już jest coraz cięższe. Ich ceny rosną, a stan, wiadomo, z roku na rok się też pogarsza i ich ilość też, wiadomo, spada, no bo zrobimy 4 szlify, chyba czy tam teraz jest 6 szlifów, żeby wam nie skłamać, i życie takiego cylindra się kończy. No można go tulejować, aczkolwiek tulejowanie żeliwnego cylindra od powietrzaka, nie wiem jak to się tam ma i nie będę się tu zgrywał. Gwint tych cylindrów jest dosyć krótki, tak samo tutaj, ale raczej w przeciwieństwie do alusów nie ma problemu z jakimś tam jego uszkadzaniem i wykonanie tego gwintu tutaj na cylindrze Aliena jest naprawdę ładne. Nie ma żadnych tu ubytków, nic się absolutnie tutaj złego nie dzieje. Idąc dalej mamy oczywiście kanał ssący i tutaj oczywiście wyjście na króciec. Wszystko tutaj też jest obrobione, wykonane zgodnie z oryginałem i pasuje nam tutaj oryginalny króciec. Kolejna sprawa to jest oczywiście jakość tej powierzchni, która tutaj, jak widzicie, na przykład łączenie tych form jest praktycznie tutaj niewidoczne pod światło. Jak pada światło, to jest widoczne. Na oryginale tutaj widać bardzo duże nadlewki. Tak samo zobaczcie sobie tutaj. Tak samo sobie spójrzcie tutaj, jaki jest syf w kanale zrobiony.
Tutaj te kanały są odlane i obrobione bardzo ładnie. Te kanały wiadomo nie są wypolerowane na lustro, ale jakby ich powierzchnia jest jak najbardziej ok. Nie ma tu absolutnie żadnego syfu, który gdzieś by tam trzeba było pilnikami czy frezami usuwać przed montażem tego. To, na co zwrócił jeszcze kolega Franku na tym cylindrze, to jest jedyna różnica, która jest widoczna taka na dzień dobry, to brak otworu na plombę. Tutaj niestety na tym cylindrze jest już to żebro wyłamane, ale tutaj powinien być taki mały otworek, bodajże 3 mm, gdzie oryginalnie zapinana jest plomba. Idąc dalej, mamy tu oczywiście okno ssące, kanał ssący. Jest oczywiście nieprzedzielone całkowicie, mamy tak zwany języczek, tak jak w oryginalnym cylindrze. Oryginalny języczek wydaje się być nieco szerszy niż ten tutaj zastosowany, ale różnica też jest taka, że jak widzicie, on jest podparty dość daleko. W przypadku tego cylindra jest podparty jeszcze dalej. Jest jeszcze solidniejszy, więc jakby ryzyko jego utrącenia gdzieś na etapie obróbki jakiegoś szlifu myślę, że jest dużo, dużo mniejsze. Wszystkie okna są też sfazowane, jest to dosyć duża faza widoczna już gołym okiem. Jeśli chodzi o honowanie tego cylindra, jest równomierne na całości. Czasami się zdarza, że gdzieś tam jest szlif robiony, to przy końcach te linie nie przecinają się pod tym samym kątem, tylko właściwie można powiedzieć, że się wyrównują, wygląda, jakby był całkowicie wytaczany na wprost. A one powinny się przecinać pod kątem około 40-45 stopni. Jeśli chodzi o kanał wydechowy, to tak samo jak i kanały płuczące, kanał ssący. Jest to wykonane fajnie i też nie ma żadnych nie wiadomo jakich nadatków, nadlewów i zniekształceń. Jest cały ładnie wykonany, jest chropowaty, ale jakby jego średnica nie ulega zmianom gdzieś tam, zwężeniom i tak dalej. No tutaj w ten kanał to nie będziemy zaglądać, ale ten wyjątkowo też jest w miarę ok, bo ja go kiedyś tam troszkę poprawiałem, wyrównywałem. Przejdźmy sobie tutaj teraz na samą górę. Mamy oczywiście napis Alien. Łączenie tutaj na formie jest widoczne właściwie pod światło. Teraz on jest wiadomo troszkę zatłuszczony tutaj na czas transportu i to bardziej widać, myślę, że po zmyciu tego nie będzie tego widać. To taka wiadomo kwestia wizualna, ale absolutnie nie ma się czego czepiać. Tak samo jak i dolna płaszczyzna, ta górna jest naprawdę ładnie obrobiona, więc wszystko tutaj Wam siądzie. Jest też tutaj faska minimalna zrobiona, więc też jakby kultura wykonania tego jest naprawdę, naprawdę jest ekstra. Kształt tych kanałów płuczących jest oczywiście zgodny z oryginalnym. Nie są to kanały, które idą na wprost, tylko kierują mieszankę na tylną ścianę cylindra. Tak jak w oryginale. Powierzchnia tych okien płuczących również jest odpowiadająca tym, które mamy tutaj na żeliwniaku oryginalnym. Wydech też jest zgodny kształtem i Tył to już widzieliście wcześniej. No i teraz oczywiście podsumuję to wszystko, co tak naprawdę ja o tym produkcie myślę. Uważam, że jest to produkt, który można śmiało nazwać zamiennikiem, zamiennikiem godnym uwagi. Z tego względu, że wizualnie totalnie nie odbiega on od oryginału. To jest kwestia pierwsza, to jest wiadomo w przypadku WSK-owiczów kwestia bardzo istotna. Nie ma absolutnie takiej widocznej różnicy gdzieś po założeniu między oryginalnym żeliwniakiem a tym. To jest oczywiście zdecydowany plus. Kolejny plus to jest to, że jest naprawdę świetnie obrobiony. Warto byłoby go na pewno umyć, żeby gdzieś tam coś tam na etapie obróbki, gdzieś jakiś syfek, wiadomo, gdzieś tam nie był zablokowany, także wyszorować go, no ale to też się tyczy cylindrów, też tym bardziej się tyczy cylindrów takich, które odbieracie gdzieś tam ze śmietnika po szlifie, bo to też różnie z nimi bywa. No i teraz jeszcze kwestia trzecia, która poniekąd łączy się z kwestią numer 4. To jest cylinder nominalny, czyli ma wymiar 52 mm, oznacza to, że to jest tak zwana zerówka, że tak powiem, określę to kwestią 0. Oprócz tego tłoka zerowego, czyli nominału, możecie sobie zrobić jeszcze 4 szlify, czyli 4 nadwymiary, objechać go do 53 mm, czyli ten cylinder ma, nie licząc tego, jeszcze przed sobą 4 życia. Czyli bardzo krótko mówiąc, ten cylinder prawidłowo użytkowany powinien przed sobą mieć jeszcze 4 życia, nie licząc tego. Po wyjęciu tego zestawu z pudełka można uznać, że on jest praktycznie gotowy do montażu. Jedyne co tutaj zaleca instrukcja, weryfikacja luzu na zamkach pierścieni oraz prawidłowy montaż zabezpieczeń. To też, no i nie ma co też ukrywać, że jest to pokazane w najbardziej łopatologiczny sposób, jaki się da, czyli zakładacie nacięciem w dół, nacięciem w górę, ale nie zakładacie na pewno nacięciem w bok. No i jakby to, co teraz zostało przeze mnie wymienione, łączy się automatycznie z kwestią numer 4, czyli szlifowanie oryginalnego żeliwnego cylindra. Uważam, że to też jest oczywiście dobra opcja i jak najbardziej wykonalna. No, to nie jest tak, że wyszły cylindry i teraz już nikt nie będzie szlifował. Oczywiście, jeżeli ktoś ma takie cylindry, ich szlifowanie też jest w porządku i też jest ok. Tylko trzeba też pamiętać, że schody zaczynają się w momencie, kiedy takiego cylindra nie macie. Szukacie cylindra żeliwniaka oryginalnego. Ceny tych cylindrów wahają się tak naprawdę od jakichś groszy przez 50 zł, 150 do nawet do 200. Walmy w środek, czyli stówę. Kupujecie taki cylinder za stówę. Brakuje żeber, musicie te żebra spawać. No to też jest koszt, musicie mieć dawcę, musicie poświęcić czas, pospawać to, doprowadzić do użytku. Przyjmijmy, że macie te żebra wszystkie, czyli za stówkę macie cylinder ładny. Dajecie go gdzieś tam na myjkę, na piaskowanie 20 zł. Dajecie go na szlif, kupujecie do niego tłok, rzućmy RDI, to jest tam 80 zł, czyli już Wam się robi 180 tłok plus z pierścieniami plus cylinder, robi Wam się 180. Robicie szlif, już nie będę mówił, że za 150 robicie tłok, szlif za stówkę z jakimiś tam wysyłkami, coś powiedzmy 120, robi Wam się 200 tłok ze szlifem, stówę tłok macie 300 zł za to, do tego jeszcze wiadomo tam jakieś piaskowanie 20 zł, farba żaroodporna plus wygrzanie tego, to też jest czas kosztuje, musicie to przygotować, macie gdzieś ze 300, 300 z groszem, czyszczenie wiadomo gdzieś tam kanałów, z nagaru, ze wszystkiego, bo to wiadomo też jest syf, jakieś może usuwanie tutaj, jakiś niedoróbek odlewu.
Usuwanie jakichś tutaj niedoróbek odlewu to jest też oczywiście wasz czas. No i summa summarum macie 3 stówy, cylinder ładny, przygotowany na trzeci szlif, na drugi szlif. Raczej rzadko kiedy one na pierwszy wydają. Kiedyś ten cylinder chyba nawet właściwie z nominału był tak zużyty, że musiał iść na czwarty szlif, więc już więcej z tego cylindra później nic nie zrobicie. A teraz mowa tutaj o tym, koszt takiego zestawu na dzień dzisiejszy u producenta, czyli u Aliena, to jest 5,5 stówy bez zety. Jak macie smarta, no to wiadomo, odpada Wam koszt wysyłki i to jest coś, co 4 życia przed sobą, czyli 4 szlify. Produkt gotowy do użytku, pomalowany, gwinty ma sprawne, czysty w środku, nie szlifujecie, nie wysyłacie go nigdzie, szczelinomierz, sprawdzacie sobie, luz na zamkach, składacie, zabezpieczonka zakładacie tak jak mówi instrukcja i użytkujecie. Tak więc uważam, że bardzo dobra opcja i zdecydowanie produkt jak najbardziej w plusie, jak najbardziej potrzebny i no sami zobaczcie, no jak mam założyć to albo naprawiać to, a założyć to, znaczy inaczej, jak mam tu spędzać pieniądze nad tym i czas, który no jest dla mnie bardzo istotny w tej chwili, a mam po prostu iść i to założyć w ciągu, nie wiem, godziny, dwóch, tam półtorej, o czym tu w ogóle będziemy mówić. No i dobra, jeszcze jedna bardzo ważna kwestia, czyli waga tego tłoka, który mamy tutaj. Ląduje Alien, ląduje jego sworzeń, lądują dwa pierścienie. Waga niestety jest co 2 gramy, więc uznałbym, że 145. Ściągamy to. Mamy 0. W tej chwili na wagę ląduje czwarty szlif Almot z pierścieniami i ze sworzniem bez zabezpieczeń. No niestety nie mam nominału. 172 gramy, tak więc jest troszkę cięższy. Mamy tutaj jeszcze tłok RDI, trzeci szlif też z pierścieniami i ze sworzniem. 166. No niestety nominałów nie mam. Do pełni szczęścia oczywiście by się przydał nominalny Gorzycki z pierścieniami, ale takiego tłoka niestety nie mam, ale może ktoś z Was podeśle taką informację, będziemy mogli to pod filmem oczywiście uzupełnić, żeby już wszystko było w jednym miejscu. Sorry, wybaczcie, padła mi bateria w aparacie. W każdym razie zdążyłem chyba wszystko powiedzieć na temat tego cylindra, tak naprawdę co ja uważam, jak to widzę. I to jest pierwsza część tej recenzji. Dlaczego pierwsza? Otóż wiadomo, druga część to już jest kwestia czysto użytkowa i jak ten cylinder się zachowuje i czy działa tak, jak wygląda, bo wygląda naprawdę ekstra. Mam jedynie możliwość zastosować ten cylinder przy kosie, ale uważam, że byłoby to no nieuczciwe zagranie z tego względu, że dół silnika, który jest w kosie aktualnie, nie był wcześniej naprawiany. Znaczy, no był wcześniej naprawiany już tam kupę, kupę czasu temu. Moje zdanie jest takie, żeby to miało oczywiście ręce i nogi. Ten dół silnika powinien być też doprowadzony do pełnej sprawności. Co więcej, drugi silnik dałby mi też możliwość przetestowania I porównania tak naprawdę tego cylindra zamiennika tutaj od Aliena z cylindrem, który jest oryginalny. Tam cylinder jest co prawda w kosie aluminiowej, ale jest to cylinder oryginalny i jest przeszlifowany na ostatni czwarty szlif. To jest już też właśnie to, o czym mówiłem przed chwilą. Moglibyśmy sobie zrobić po prostu z Magdą jakieś podobne przebiegi. Moim zdaniem taki test byłby najbardziej uczciwy, dałby nam też jakby miarodajność tego, co, że tak powiem, wypada lepiej i jak to działa, jedno i drugie. Moglibyśmy sobie to oczywiście porównać. Na dzień dzisiejszy jakby tego testu wykonać nie mogę. Muszę zbudować drugi silnik, który dodatkowo musiałby być również silnikiem bliźniaczym do silnika tego, który jest w kosie, czego niestety na dzień dzisiejszy ze względu na po prostu brak czasu nie jestem w stanie wykonać. Część rzeczy mam oczywiście tego silnika przygotowane jako budowy, skrzynię biegów, sprzęgło, łańcuszek i tak dalej. Brakuje mi wału korbowego, brakuje mi zapłonu oraz gaźnika. To muszę skompletować, tak samo muszę gdzieś tam wyszkiełkować jeszcze te obudowy. Są już osoby, które ten cylinder użytkują i opinie są bardzo dobre, aczkolwiek na jakąś relację filmową, jeśli chodzi o testy jazdy, no to ode mnie musicie poczekać. Jeśli ktoś gdzieś coś już nagrał, podlinkujcie, bardzo chętnie rzucę na to okiem. Jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek, to byłoby wszystko. Ogromne podziękowanie oczywiście dla Aliena, wspaniały produkt i nie mogę się doczekać, aż będę mógł założyć się, tutaj przejechać, ten przetestować to, więc ogromne podziękowania dla Krzyśka. Świetny produkt. Mam nadzieję, że tak samo jak i tłoki kilka lat temu, tak samo ten cylinder wyznaczy jakąś jakość, którą no, będą dążyć producenci jacyś pozostali, żeby to wszystko oczywiście szło ku lepszemu. Wszystkim widzom oczywiście dziękuję za poświęcony czas, dziękuję wszystkim patronom za wsparcie, no i życzę Wam wszystkiego dobrego i życzę Wam miłej niedzieli, spokojnej i do zobaczyska następnym razem. Cześć. Trzymajcie się, mistrzowie. Na razie.
Od wsio z tych problemów. Dobra, zielony, ruszamy.